Witajcie, witajcie. Lasy Nadleśnictwa Różanna w przepięknej odsłonie, jeszcze cały czas jesiennej. Mamy drugiego listopada, a słońce, pogoda niesamowita. Grzyby rosną, ludzie chodzą, las rośnie. Jak to mówią leśnicy, nie było nas, był las, nie będzie nas, będzie las. Przepiękne lasy Nadleśnictwa Różanna, gdzie nie tylko jest monokultura sosny, ale również świerki, buki, brzozy, bogata szata zwierzęta, zwierzęca, ponieważ świat zwierzęcy i jelenie, i dziki, i lisy, a nawet wilki. Pozdrawiam.